Dwóch łapkach w górze zagram strefy. Dwie łapki i strefy gramy. O nie. Bambik tutaj. Rzadki okaz Bambika. No w sumie. Zostawiam go. O nie, zabiliśmy ich przyjaciół. Tutaj dostał jeden. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia tego dzwoneczka i dać, danie łapki w górze. To będzie... Oj, oj, oj. Łeb dostał. Tutaj. Nowa broń. Nie chcę jej, bo tak na trochę na pięć procent ją lubię. Bo dobry rozrzut ma. Ale tak to na blisko to jest taka słaba, więc... No więc po prostu jej nie biorę. Ktoś jest na live, jeszcze nikogo nie ma, albo po prostu nikogo nie będzie. Na live. Nie drzyjcie się tak, dobra? Zachęcam do wszystkich do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka i łapki w górę. Za dwie łapki będzie ruchome strefy będą, no.
Ej,
Co?
co robisz?
No streamuję. <laughs>
Mm, co?
No, mam streama. Wejdź sobie na kanał Nexos. N E X.
A ile osób?
No na razie jeszcze zero.
<laughs>
<laughs> Na razie mówię do siebie. Weź sobie, weź sobie N z dużej, E z małej, X z dużej. Aha.
Przestać z tobą grać?
No nie, nie. Graj ze mną. Za dwie łapki będą strefy. Więc jak znajdziesz telefon i dasz łapkę, to może będziesz pierwszą <laughs> osobą.
Tylko nie wiem, jak ja do ciebie pójdę szybko.
Mm.
Ile masz sekund? siedemnaście, ja nie zdążę. Przecież ty jesteś na lodowym.
Dobra.
Dobra, trudno.
A jaki ty masz... Nie, nie idź już po mnie. Jaki ty masz e, tytuł filmu?
Ruchome strefy.
Mm-mm.
Ruchome strefy.
Zmień tytuł filmu na streama na Gramy Simon Mówi wbijaj.
No, <laughs> dawaj.
I wbiję ci... Ja tak sobie nabiłem te pięćdziesiąt jeden subów.
Aha! Aha, no bo wszyscy chcą Simona, bo wszyscy to są, nie wiem, Simonowcy, nie wiem, jak to się w ogóle nazywa. Zaraz kończę streama i inaczej, zatrzymaj streama.